Agnieszka Moskaluk, dzień dobry. Co prawda wrzosów jeszcze nie ma i nie dają światu melodii swych dzwonków, ale mamy maj, a maj to przecież tydzień bibliotek, ale maj to również rocznica urodzin gorzowskiego poety Kazimierza Furmana. I ja właśnie dzisiaj o Kazimierzu Furmanie chciałabym Państwu słów parę opowiedzieć. Nie będę robić wędrówek historycznych, nie będę opowiadać o życiorysie. To wszystko możemy znaleźć i na stronie kazimierz furman blogspot kropka p l oraz na Wikipedii. Możemy też zajrzeć do chociażby książki Brzemię czy Niedomówienia. Natomiast ja bym dzisiaj chciała Państwu przywrócić pamięć o twórczości Kazimierza Furmana. Pamiętamy Furmana, pamiętamy to, jak wyglądał, jak się zachowywał. Przetrwały do dziś najróżniejsze anegdoty i wspomnienia związane z poetą i dotyczące poety. Natomiast mam wrażenie, że cały czas nie dość dobrze znamy twórczość Kazimierza Furmana, a ona naprawdę na to zasługuje, więc to spotkanie w ramach Tygodnia Bibliotek postanowiłam poświęcić właśnie twórczości jednego z moich ulubionych poetów. Furmanka w tym roku się nie odbędzie. Furmanka, czyli Ogólnopolski Festiwal Poetycki imienia Kazimierza Furmana. Natomiast w dwa tysiące czternastym roku jednym z gości Furmanki był znakomity krytyk literacki, pisarz, poeta, dziennikarz, nauczyciel, wykładowca Karol Maliszewski. To ten sam Karol Maliszewski, który ze swoją przyjaciółką Olgą Tokarczuk organizuje w Nowej Rudzie Festiwal Literacki Góry Literatury. I właśnie w dwa tysiące czternastym roku na trzecim Ogólnopolskim Festiwalu Furmanka <clears throat> Karol Maliszewski nie dość, że się pojawił i bardzo płomiennie, bardzo emocjonalnie opowiadał o tym, co myśli o twórczości Kazimierza Furmana, ale też udało się nam razem z Beatą Patrycją Klary namówić Kazimierza, namówić Karola Maliszewskiego do tego, żeby zanalizował ostatni tom wierszy Kazimierza, czyli Brzemię. I pozwolą Państwo, że słów parę od znakomitego krytyka literackiego i poety przeczytam. Wszystko i nic składa się na żal. Przyczynki i glosy. Tyle można powiedzieć o recepcji twórczości Kazimierza Furmana, bo wydaje mi się, że wciąż nie ma perspektywy, która umożliwiałaby całościowy ogląd. Być może Furman prawdziwy to Furman w rozproszeniu. Takim chciał być, nieuchwytnym i takim pozostaje między nami. Tytuł ostatniego zbioru poety, Brzemię, można zrozumieć na różne sposoby. Brzemię genetyczne, rodzinne, regionalne, środowiskowe, wreszcie społeczne i polityczne. Tak naprawdę zyskuje na randze i znaczeniu dopiero w perspektywie metafizycznej i religijnej. Bohater spod takiego brzemienia ucieka, wierząc, że uciec się nie da, jednak w tym permanentnym uciekaniu jest coś, co można postrzegać jako proces samowyzwalania się.
Człowieka ożywia idea ucieczki, nakręca energia buntu, oporu przeciw nakazom i zakazom tej Ewangelii ograniczeń, jednakże całość ludzkich spraw w tym kontekście przypomina mechanizm nazwany pod, znany pod nazwą perpetuum mobile. Poruszamy się wiecznie, lecz bez efektu i nagrody, skoro nie ma boskiej miary, jak to w jednym z wierszy ujął poeta. Poruszamy się dla samego ruchu, buntu, niezgody. Bohater Furmana doskonale zdaje sobie sprawę z tej śmiertelnej pułapki, a jednocześnie, mimo wszystko, z uporem dziecka czy nawiedzonego rozpaczliwie bije głową w tak zdefiniowaną i rozpoznaną ścianę. Aż ciśnie się na usta pytanie, kim byłby człowiek bez ściany, którą notabene sam sobie stworzył, uroił, ustanowił. Przyczynki i glosy. Tyle można powiedzieć o recepcji twórczości Kazimierza Furmana. Każdy szuka czegoś dla siebie, a wszyscy razem z rozpoznanych strzępów tworzymy mozaikę. To, co ja usiłowałem znaleźć, niekoniecznie musi trafiać do przekonania innego czytelnika, znajdującego w tej niejednorodnej i niejednoznacznej twórczości ważniejsze dla siebie ślady i świadectwa. Ta poezja jest jak papierek lakmusowy, wyrażający jasno, skąd każdy z nas przychodzi i czego w literaturze po swojemu szuka. Czego Państwo szukają w tej literaturze, w twórczości Kazimierza Furmana? Tego nie wiem. Mam nadzieję, że wspólnie się o tym przekonamy i te odpowiedzi odnajdziemy, ponieważ do tego projektu, do tego dzisiejszego spotkania namówiłam osoby, które znały Kazimierza Furmana i takie, dla których Kazimierz Furman był, jest i na zawsze pozostanie bardzo ważny. Oddajmy im głos.
Bóg, który we mnie nie mieszka, wcale nie dziwi się, że nie wierzę. Przedtem wystawił mnie na wiele prób. Prawie żadnej nie zdałem celująco. Po prostu nie zgadzam się być niewolnikiem wiary. I choć co dzień jest we mnie Abel, Kain nie daje mi żyć. Potknąłem się o jedno życie. Dano mi je za darmo i na zawsze, z woli ojca i matki. Być może jestem tutaj z ich nierozwagi, z chwil uniesień, z westchnień. Nie tylko mi życie płata figle. Pamiętam, jak w chwili urodzin przytuliłem się do piersi nagich, jak zachłannie ssałem sutki. Ssałem głupotę i mądrość. Pokarm mój.
Erotyk dwa. Twoje ciało, Syberia. Na białym prześcieradle zima. Twoje ciało, ocean niespokojny. Na białym prześcieradle fale. Twoje ciało, Afryka. Błądzę po Saharze. I budzi się suka w tobie. We mnie jakiś kundel.
Nocą samotność podchodzi człowieka od tyłu, cicho na palcach i rozmawia z nim szeptem, cieniem sprzętów, poruszeniem firanek. Człowiek milczy, przemawia oddechem. W samotności czas zdarty ze ściennych kalendarzy i zmięty w dłoni wczorajszy dzień boli, jak odrdzewione do krwi ostrze, albo róża wkłuwająca się w skórę żądłami piękna. W samotności, gdy drzwi zamknięte na noc, wszystko jest dużo większe od człowieka. Jesteś niesprawiedliwy, jak Bóg. Każesz mi cierpieć, dźwigać worki z chrustem pod oczami, które są ponad moje siły. Każesz mi wierzyć, a nie wiem w co. Wierzyć to ja mogę sobie i też nie do końca. Co ty mi jeszcze każesz? Co jeszcze rozkażesz? Pięć, dziesięć przykazań. Będę się z tobą spierał, aż do śmierci. Odmienne stany obecności. Wystarczy, bym zapomniał najdrobniejszy szczegół, a już pamięć dostaje po pysku. I choćbym nie chciał, muszę szukać kłamstwa na tę okoliczność, które stanie się prawdą. To też wykłamuję z pamięci zdarzenia, przebieram je stosownie do sytuacji, podaję jakieś niesprawdzone adresy, miejsca, których nie ma. Wymyślam nazwiska w rodzaju Piszpan. Powtarzam, Piszpan Kazimierz. Nauczono mnie tego i żyję pośród zdarzeń w domach, których nie ma, wśród ludzi, których nigdy nie poznałem. Żyję i jest to naprawdę kłamstwo. Kłamię i jest to dopiero życie.
Drzewo grzechu, Kazimierz Furman. Bądź jak być trzeba, jakim być się musi, z pestką na dłoni owocu początkiem, z jego smakiem na wargach rozgryzionych do kości, w nim grzech całowania i modlitwa pierwsza. Powołani przez Pana, ty z kości mojej, ja lepiony z gliny, mieliśmy raj. Nieświadomi swych czynów i swego potomstwa, żyliśmy bezkarnie, szukaliśmy miejsc tkliwych, zdumieni widokiem ziszczała się nagość nasza. Teraz drzewem jesteśmy, z którego ród ludzki, i Kain, i Abel, i Chrystus rozpięty na krzyż.
Poszukiwanie ciepła. Ja, bezdomny domokrążca, żebrak noclegu.
Choćby garści ciepła, co w kobiecie się mieści. W życzliwym uśmiechu każdego człowieka szukam ostoi. Miejsca, gdzie odpocznę, wiedząc, że ten zydel przeznaczę dla siebie. Jakiś kąt, jakiekolwiek schronienie. W moich krokach jest tego nadzieja, w moich butach tylko ciepło nóg.
Kazimierz Furman, Drzewo grzechu. Ona się puszcza. Rzucono brzytwę. Jej błysk. Mewy skrzydło. Zwisł na moment na uwięzi wzroku. A potem plusk. Jakby słońce spadło. I fala cicho podchodzi do brzegu. Ona już bezsilna. Ona już się puszcza. Sterczą tylko ręce. Brzytwę w pochwę chowa morze obojętne.
U stóp Twej góry stopy swoje stawiam. Wcale nie jesteś tak wysoko. Ta góra powinna nieba sięgać albo zejść pomiędzy ludzi. Wiem, wiara wymaga poświęceń, tak byś powiedział. Ale pochodzę z innego kraju, gdzie twoja świętość znana jest nielicznym, a o twoich cudach prawie nikt nic nie wie. Masz też swój klif, jak odludek stoi w oceanie. Można go dosięgnąć tylko wzrokiem i wyobrazić sobie świętość tych skał. Wziąłbym kawałek i obnosił jak relikwię. Lepsze to od obrazka, figurki z miejscowej cepeli albo wody święconej z sanktuarium w Knock, która cieknie z miejscowego wodociągu. Kogo i czego jeszcze jesteś patronem prócz Irlandii? Tych krów, owiec, baranów, tych wzniesień i pustkowia, brzegu oceanu, dawnych pasterzy. Jestem z innego kraju. Być może jest to kraj zacofany, gdzie ludzie wierzą w łzy Matki Boskiej spływające po szybie. Matkę Boską, której wizerunek widzieli na korze drzewa. W ogóle w moim kraju ludzie mają słabość do Matki Boskiej. Prawie każda wieś, miasteczko, miasto ją czci. Rokitno Rokitniańską, Licheń Licheńską, Częstochowa Częstochowską. Ja się w tym wszystkim gubię. Chyba każdy. Bo gdy się poważnie zastanowię, dochodzę do przykrego wniosku. W moim kraju jest nadprodukcja świętych i miejsc świętych, jak w greckiej mitologii. Patronują święci górnikom, hutnikom, młynarzom, piekarzom, marynarzom i rozbitkom, nieudacznikom, bogatym i biednym, urodzonym i nie.
Poświęcone są stadiony i więzienia, kawałki autostrady, trumny. Wystarczy tylko wody z kropidła, kilka słów i pacierz. Takich i temu podobnych obrządków odbywa się tutaj dziesiątki, setki razy w ciągu roku. Naród bardzo spobożniał i trwa to od trzydziestu lat. U stóp twej góry przybysz z obcego kraju chce zrozumieć swój kraj. Ty tego nigdy nie zrozumiesz.
Kazimierz Furman, Oswajanie samotności, z tomu Autoportret z drugiej ręki. Nie podchodzę do domofonu. Nie otwieram okien. Telefon niech sobie dzwoni do woli. Ciekawe, kto z tamtej strony tak się niecierpliwi, kto puka do drzwi. Nie przeglądam też korespondencji. Nie spodziewam się niczego dobrego. Jestem więźniem z wyboru, gościem czterech ścian, zakurzonych sprzętów, przegadanych książek. Siedzę odgrodzony od świata storami, z głową ułożoną w dłoniach. Samotność zerka na mnie z lustra. Oswajamy się w milczeniu. Czas przemyka się chyłkiem obok nas. Stygną zegary.
Aldzie, wbij pióro w słowo, w miejscu, gdzie masz serce. Odczynię takie egzorcyzmy na sobie. Wtedy ból nazwać muszę bólem. I ten ból mnie boli. I nie zdarza się przypadkowo, aż do puenty. Chcesz żyć, myśl tylko o śmierci. Chcesz umierać.
Kazimierz Furman, Niedomówienia. Było nam tak, jak gdyby poranek, jak gdyby dzień wstawał i nic między nami. Było nam tak, jak gdyby nas nigdy nie było. Co było, nie było, nie miało poczęcia i nie miało końca.
Było nam tak, jak gdyby nas nigdy, <laughs> jak gdyby nas nigdy nie było. A jednak byliśmy i był on, Kazimierz Furman. Bardzo dziękuję za to spotkanie. Polecam twórczość Kazimierza Furmana, chociażby zamkniętą w tej książce wydanej przez Wojewódzką i Miejską Bibliotekę Publiczną w Gorzowie, czyli Niedomówienia. Świetne zdjęcie, prawda? Bardzo pięknie dziękuję. To spotkanie było zrealizowane w ramach cyklu Tydzień Bibliotek. Agnieszka Moskaluk. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Poecie wymyśla się. Poecie wymyśla się rano i w południe, wieczorem i nocą. Na każdą datę, na każdą okazję. Wystarczy tylko zmienić rekwizyty słów. Dziś, teraz, gdy dzwony z kościoła schodzą w miasto, w serca wiernych, poecie przychodzi do głowy Bóg. W chwilę później poeta myśli o kawie, idzie do toalety, myśli o jedzeniu. Poecie wymyślają się duchy za oknem. To oczywiście grubo szyta metafora. Albo samobójstwo. Skok z dachu świata. Choć wiadomo, że to płaska przestrzeń. Poecie wymyśla się żona, sto siedemdziesiąt sześć centymetrów do góry, by mogła startować do Miss Polonia. Ma piwne oczy. Ulubiony napój poety to piwo. Ma czarne włosy. Ulubiony kolor poety to śmierć. Biust numer pięć. Ulubione ciągoty poety. Jest to bez wątpienia dziewica, ubrana, jednocześnie kurwa, gdy bije ją po twarzy, wmawiając jej, że to są na jej cześć oklaski. Którejś nocy poeta wymyślił sobie dziecko, podobne do niego jak dwa kufle piwa, jak sto kufli piwa, jak Ocean Atlantycki. Poeta jest z siebie dumny. Pierze zasrane pieluchy, babrze się w gównie, uczy chodzić, prowadza za rączkę, pokazuje alfonsów, pedałów, dziwki, prostytutki z klasą. Mówi, to jest strażak, to ksiądz, a ta kurwa to jest mundurowy. Każdego dnia i o każdej porze poecie coś się rodzi. Poecie coś się wymyśla, poecie coś nie wychodzi. Inaczej mogą mu śmierdzieć nawet skarpetki. Hotelowe pokoje, rozgrzebany barłóg, rozchylone nogi, rozedrgane. Ale kurwa, jest on jeszcze poetą. I pisze każdą okoliczność. I jeszcze chce żyć i pić. Budzi się po kacu z ręką w nocniku, pełnym gówna.